Serwus widzowie, dzień dobry, z tej strony Milkacz, a dzisiaj jest ze mną Gucio i gramy po raz pierwszy razem w Bedwars.
Witam na moim kanale.
Dzień dobry, dzień dobry widzowie, dzisiaj mocna, mocna gra, mocna jadka. Ogólnie rzecz biorąc, co ty wolisz robić, Gucio, atakować czy zabudowywać się?
Ja mogę atakować, ale zabudować łóżko.
Jak atakować, ale zabudować łóżko? Nie rozumiem, ale się pytam, czy wy <laughs> się chcesz zabudować, czy co? Co ty chcesz robić? O nie! Gucio! Zabudowywuj to łóżko, bo idą na nas, typy idą, typy idą, typy idą. Dobra, dobra, widzowie, spokojnie, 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 spokojnie.
Coś tu, głupie bele.
Dajmy radę, widzowie, jasny gwint. No idą do nas, no już idą, może czerwoni, widzowie, czerwoni! Gucio!
Pomóż!
Dobra, jak ja mam ci pomóc? Dobra, widzowie, ja nienawidzę ogólnie grać w Bedwarsy, nie? Jeżeli znacie mnie bardzo dobrze, znacie mnie bardzo dobrze. Jestem osobą, która po prostu nie znosi grać w Bedwarsy, ponieważ po prostu nie potrafi tego robić.
O mój Boże, pomocy!
Dobra, chodź, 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 chodź.
O!
Dobra, spadł, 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 dawaj, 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 dawaj. Dobra, oni są mega dobre typy, mega dobre typy, a my jesteśmy mega lamusy, nie?
Dobra, wyrzuciłam go. Wyrzuciłem go.
Dobra.
Jesteś lamuskiem.
Dobrze, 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 mów tak, mów tak. A gdzie jest ten drugi?
Zniszczę cię.
Umarł ten drugi czerwony?
Tak, zrzuciłem go. Nie umiesz się bić, jesteś lamuskiem.
Dobra. Pa, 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 pam, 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 pam.
O!
Dobra, let's go.
Pa, pa.
Okej, dostał, dostał, dostał trochę, dostał tam, wiecie, malutkie, coś tam, ale dostał.
Amina.
Kurde mol, widzowie, dobra. Idzie drugi czerwony, stara, idzie drugi stary, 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 stary.
Potrzebuję wełnę. On ma TNT.
Dobra, wiem.
Oni mają TNT ogólnie.
Ej, jeszcze stary różowy, różowy, różowy! Aaaa! Ja pierniczę, dobra, widzowie, mamy przerąbane, mamy totalnie przerąbane. Jeszcze tutaj różowy idzie z dwóch stron.
Nie! Dawaj wełnę!
Z dwóch stron, ale gdzie?
Wełnę dawaj! No na TNT szybko daj wełnę na górę!
No daję, no daję pełno, daję pełno wełny!
No na górę! Tu!
Dobra, uważaj!
Nie, no nie!
A!
Nie!
<laughs> Jasne, Gucia, mam przerąbane.
A! Nie! A, Matko Boska!
Pełno typa, pełno typa, pełno typa, pełno typa.
No nie!
Dobra, słuchajcie, widzowie, udało się, dobra, wywaliłam jednego ziomka, ale no niestety, widzowie, polegliśmy bardzo, nie?
Nie! A, to ty.
To jestem ja, no. Dobra, wiesz co, miałem przerąbane. Wiesz?
Ja już sobie nie daję rady.
Wiem, dobra, dajemy radę, słuchaj, szybko.
Nie mogę już.
Dawaj, dawaj, masz tutaj kamienny miecz, masz kamienny miecz. Idą, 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 idzie czerwony, idzie czerwony. Uważaj, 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 uważaj. Proszę cię. Co tu się stało? Ja zielone łóżko stało. Dawaj, dawaj, razem, w dwójkę, w dwójkę, w dwójkę, w dwójkę.
Chodź, żeby cię nie zrzucił.
Dobra, czekaj, no wiem, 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 właśnie, więc wycofaj się, wycofaj się i luz, po prostu luz, nie zbieramy sobie rzeczy, jak on tutaj przyjdzie, to wtedy przyjdzie. Dobra, Gucio, damy radę, damy radę.
<laughs> Jak przyjdzie, to przyjdzie.
No jak się to przyjdzie, dobra, widzowie, jak my to wygramy, to będzie hit, ale wątpię, bardzo wątpię. Okej, oni w dwóch będą na nas lecieć. Uważaj, uważaj teraz, bo oni są tutaj w dwóch. Idą, idzie, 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 idą dwóch tam, idzie dwóch tam, idzie różowy, idzie dwóch.
Idź sobie.
Dobra, easy, to było easy bardzo, ale czekaj, bo idzie kolejny.
Dobra.
Dobra, on znowu do góry idzie, kurde, co oni robią? Co oni kminią? Dobra, widzowie, ja sobie kupię szybko kulę ognia, kupuję kulę ognia. Jak coś. O Boże, widzowie, jak ja nienawidzę grać Bedwars, teraz sobie tak przypomniałam. Dlaczego ja się tak zgodziłam na ten film?
Nie, ja się strasznie zestresowałem.
To jest swój pomysł jeszcze na film, nie? Czerwone łóżko zostało, oni stracili czerwone łóżko.
No bo ja oglądałem, jak grałaś z Eliską zawsze i też chciałem.
Dobra, ja tutaj im zrobię coś takiego, żeby tam, nie wiem, no nie mieli jakiś tam problem po prostu, powiedzmy. Idzie niebieski, uważaj.
Dobra, bam, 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 jest rozwalony tutaj, elegancja Francja.
Problem.
Tutaj słuchajcie, czerwonego, zniszczyłam czerwonego. Uważaj, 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 dobra, widzę, <laughs> jest.
Uważaj! O, ale pajac!
<laughs> Gucio, nie możesz tak wyzywać ludzi.
<chuckles> Przepraszam.
Dobra, widzowie, ale to było piękne, to było piękne. I czerwony został tylko jeden.
Ale to było śmieszne.
Na górze jest czerwony, nad nami jest czerwony. Uważaj, uważaj, uważaj. My się mega bronimy. Naprawdę się bronimy. Ale tutaj, kurde, tamte drużyny pewnie mają easy. My mamy cały czas jadko od samego początku. Kurde, ja się boję, boję się, kurde, no boję się, bo tam jest ten czerwony.
No i co teraz?
Ja chcę go wyeliminować w końcu. Gdzie ty jesteś? Ej, na górę, na górę, pomocy mnie!
Nie wiem.
Umarłam, umarłam. Nie, widzowie, ale jakie to było ciężkie. Patrzcie, no kurde, dwie drużyny naraz na nas, kurde, wbiły. Gdzie ty jesteś? O tak, tutaj jesteś.
Nie wiem.
No dobra, no czekaj, bo ten czerwony nam się kampi na ciebie cały czas, nie? On ma 13 HP, to masz, słuchaj, przewagę bardzo dużą. To masz 24, dawaj. Dawaj, szybko, szybko, no dawaj. O, dobrze, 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 z kuli ognia go najpierw strzel. Dawaj, teraz kula ognia. Dobra, ale nie cię! <laughs> Za debil. Gucio, Boże, ale było blisko, nie przejmuj się.
Nie mogę.
Dobra, ale i tak nam dobrze poszło, okej?
Nie.
Kolejna arenka się właśnie zaczęła i znowu jesteśmy w drużynie szarej. To jest, słuchaj, jakiś znak, nie? Na tej...
To jest znak.
W ogóle nie grałam chyba nigdy na tej mapie, tak szczerze wam powiem. Nie wiem, co to jest za mapa.
Daj złoto.
Dobra, ja nie mam nawet złota, ja mam tutaj 15 sztabek żelaza. I to tyle. Dobra, słuchaj, ty obudowywuj łóżko, dobra? Tak ci mówię, ty obudowywujesz łóżko i ogólnie robimy...
Dawaj złoto.
Albo wiesz co, oboje robimy ochronę, słuchaj, to jest dobry pomysł. Oboje robimy ochronę, siedzimy tutaj i nie ruszamy się w ogóle. Czy to odpowiada, to ewentualnie po diamenty pójdziemy.
Trzeba iść na diamenty.
Różowe do nas idzie, różowe na prawe idzie, różowe na prawo idzie, z prawej strony.
Trzeba być... Ej, no to jest żart.
Co?
To jest żart.
Ale co?
Że on już do nas idzie.
No słuchaj, no chyba ewidentnie jest, ale dobra, nie idzie jeszcze jednak. Okej, to ty sobie obudowywuj tam, ale tak dobrze to obuduj, tak w ogóle, no najlepiej jak tylko potrafisz, a ja w tym czasie, widzowie, szybko będę zbierać jakieś inne rzeczy. Dobra, ja sobie zrobię jeszcze wełnę może, 32 wełny się zawsze przydadzą. Dobra, tam różowi są, obudowywują, oni mega dobrze obudowywują.
To jest sposób na motylka.
Postaraj się dobrze to obudowywać, dobra?
To jest sposób na motylka, jak obudowałem.
Dobrze, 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 to tak obudowywuj. Czerwoni też idą, o nie, oni na diamenty idą, kurde, nie chcę mieć chyba w nich wrogów, więc zostaw na razie, uważaj na nich.
Czerwoni idą na diamenty.
Na razie uważaj, na razie uważaj, cofaj się, cofaj się, cofaj się, cofaj się, bo on ma teraz kulę ognia, no uważaj, mówię cofaj się, jak ja mówię, że się cofaj, to masz się cofać. I tyle w temacie, dobra, idą różowi, idą różowi, mamy z dwóch stron teraz mamy problem, nie buduj się do tych diamentów, słyszysz? No ej, no kurde, no mówię ci, nie buduj się do tych diamentów, będziemy mieli przerąbane.
Ale co mam zrobić, jak on na mnie patrzy?
No kurde, no po prostu nic, nie? Najlepiej nic. Dobra, ja tutaj teraz ich rozwalę. Pyk, jednego różowego, elegancko. Mamy trzeciego rozwalonego.
To jest czerwony.
Dobra, spokojnie, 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 nie bój się.
Mega, mega, obuduj to, super.
No, nic nie zniszczył, ale Elka.
Dobra, okej. Jeszcze kurde, ten różowy do nas idzie z drugiej strony.
O, pomocy!
Dobra, luz, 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 luz. Ja go biję, ja go biję, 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 biję. Nie, nie dam rady, musisz go pobić. Szybko, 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 zabij go, zabij go. Dasz radę, dasz radę, od razu, od razu. Pięknie, dobra, super, odzyskałeś rzeczy.
Dałem radę. Nie zniszczył, ale...
Dobra, ale uważaj, bo różowi, różowi, słuchaj, różowi, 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 bo musimy bardzo uważać na takie rzeczy, czekajcie, nie, nie TNT.
Kup to, fajer ognia.
Dobra, mam kulę ognia, gdzie oni są? Dobra, tutaj są, no to dwóch poleci w takim razie, elegancko.
Tu.
Ten jeden jeszcze tutaj żyje, więc go trzeba wyeliminować. Dobra, to było easy dosyć.
Ej, zabrałaś mi go.
Sorry, no, ej, uważaj, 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 dobra, już mam, w dwójkę, w dwójkę, dobra, widzisz, że w dwójkę musimy.
Nie! Wszystkich mi zabierasz, a to ja ich zabijam.
Sorry, <laughs> sorry. Pamiętaj, żeby w dwójkę cały czas współpracować.
Ja wszystko robię, a ty ich tylko dobijasz.
Dobra, pamiętaj, żeby współpracować cały czas w dwójkę, dobra? Dobra, czekajcie, czy my możemy kupić tego golema? Nie, nie możemy, dobra, to ja w takim razie kupię więcej kul ognia.
Te różowe idą.
Z różowych idą, tak? Cały czas ci różowi, czekaj, bo musimy też ogarnąć czerwony, bo to nie jest takie proste, widzowie. Dobra, zajmiesz się tymi różowymi na chwilę?
Bo staram się.
Dobra, to weź tam ogarniaj, ogarniaj, ogarniaj. Jest wszystko w porządku? Mów mi, jak coś to Kurde, co? Jak ty to zrobiłeś, że we mnie, kurde, zabił mnie gościu, zrobił mi plecy czerwony. Ej, weź wróć do naszej bazy. Gdzie ty jesteś?
A jestem tu!
Jak to się stało? Ała, dobra, uważaj, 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 uważaj. Okej, już wiem, jak to się stało, dobra, nie zauważyłam tego gracza, kurde. O kurde, ale mamy przerąbane. Ja dedłam, a ty?
Umarłem. Ja też.
Ja też. No kurde, znowu mamy dwa na ten, nie? Dwóch graczy. Dobra, słuchajcie, tutaj do nas idzie. Ha, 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 ha. To było easy peasy. Ej, różowy, różowy na górze, różowy na górze, różowy na...
Daj tu, ej, masz, daj tu drewno.
Nie, czekaj, nie mam! Różowy na górze, różowy, różowy, kurde bol!
To kto go ma? O!
Nie! Dobra, widzowie, nie wiem jak to... Nice, nice, no po prostu standard, nie? Mega standard. Dobra, czekaj, ratuję cię. Nie zgiń, super, dobra, szybko uważaj. Chroń się, weź rzeczy, no, weź sobie wszystkie rzeczy. Czekaj, ja muszę zrobić szybko sobie lepszy miecz. Kurde, uważaj, czerwony, czerwony, czerwony! Gucio umarła!
Nie!
Wszyscy na nas idą i to jesteśmy najgorsi w tą grę. Ja nie wiem nawet dlaczego, słuchajcie, nawet tak ja się tak bardzo staram, ale nie mogę, kurde. No, najgorsze jest to, że zawsze, kurde, są dwie drużyny na nas, nie? No dwa na, kurde, cztery na dwóch i tego się nie da, nie?
Oj,
Umarłeś.
tak.
Oj, widzowie, lecimy z kolejną arenką.
Ja proponuję zagrać coś innego, bo ja to przegrywam.
Ostatnią. <laughs> Nie, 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 ostatnia arenka Bedwars. Ostatnia arenka w tym odcinku. Jeżeli teraz nie damy rady, no to nie wiem, słuchajcie, teraz drużyna biała, tak przynajmniej się wydaje. Tak, dokładnie tak, biała. Uuu, i tą znam arenkę, tą znam, to jest stara arenka dosyć. Więc tutaj może być bardzo śmiesznie. Już tutaj, widzowie, sobie kupuję na przykład 32 tego i idę od razu na diamenty. Teraz, słuchajcie, zmiana taktyki. Idziemy od razu na diamenty. Ty, słuchaj, obudowuj łóżko, dobra?
A masz złoto?
Co? No mam dwa, ale na razie obudowuj łóżko.
No, ale ja nie mogę obudować bez złota.
Buduje się ktoś? No dobra, no to zbieraj w takim razie, no spokojnie, po prostu zbieraj. Ja, widzowie, szybko tutaj lecę pod jaksy. Mamy, widzowie, ekstra. Jednego, dwa diamenty, dwa diamenty, widzowie, no już jest mamy łatwiej, no nie? Bo słuchajcie, dajemy to na przykład na ochronę tego, na ochronę, jak to się nazywa, No, że wiecie, że my jesteśmy ochronieni, nie? O, dobra, wzmocnienie, słuchajcie, armorku. No i pięknie, elegancja Francja, mamy to. Teraz ja muszę sobie chwilę pozbierać rzeczy. Z prawej strony do nas nie idą. W końcu, widzowie, w końcu mamy święty spokój, nie? To jest naprawdę aż niespotykane, żebyśmy mieli święty spokój. Dobra, ej, różowi się idą, widzisz, różowi się teraz budują, więc musimy teraz naprawdę bardzo uważać, okej? Halo, Gucio.
Halo?
Dobra, uważaj, dobra? Ja tutaj jeszcze coś obuduję, słuchajcie, z tego.
Jasna sprawa.
Idą, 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 idą. <laughs> Jacy debile to są. Ej, co to jest grane? O co tu chodzi? Ale co ty, kurde, robisz, gościu? O co ci chodzi, różowy? Dobra, dawaj, dawaj go, dawaj go, dawaj go. Dobra, dobra, dobra. O nie, wypadłam! Zabiłeś go? Tak?
Tak, tak, tak.
Tak? Zarąbiście, cudownie. For like tutaj, kurde, nas próbował wyeliminować, ale nie ma tak łatwo z nami. Dobra, ja teraz szybko biorę znowu, słuchajcie, mieczyk. Ja akurat mieczyka bardzo zawsze potrzebuję. I gdzie są skrzynki? Dobra, tutaj są skrzynki. Idą, idą, idą. Nie, nie, to jesteś ty. <laughs> Żartowałam. Dobra, weź zbieraj te diamenty.
Zabrałem dwa diamenty!
No, uciekaj, dobra, dobra, super, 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 super.
O, nie.
Bardzo fajnie, bardzo fajnie, bo bardzo diamentów potrzebujemy, słuchaj, teraz, wiesz? Więc super, słuchajcie, że mamy. I jakoś tak mega wolno. Mam wrażenie, że się tam wszystko te rzeczy renderują, nie wiem. Dobra, ej, chodź tutaj, różowy.
Czekaj, nie.
Czekaj, nie idź na niego, nie idź na niego, on cię zrzuci. Dobra, widzowie, okej, jest, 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 jest. Dobra, słuchajcie, martwy, martwy, dobra, superancko.
Zabrałem mu HP.
Ja tutaj sobie obuduję to, słuchajcie, jeszcze tak. W ten sposób. Najlepiej to bardzo dobrze obudować. O, ale strasznie idź po diamenty. Albo nie idź, czekaj chwilę, nie idź, bo idą znowu typki. Na razie, słuchaj, pas, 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 pas. Dobra, tutaj obudowałam to do końca. Kurde, o nie, idą kolejni. Stary, mamy przerąbane. To jest taka w ogóle jadka, nie? Trzy drużyny są wyeliminowane, tam jeszcze jest czerwony. Ja pierniczę, a czerwony jest zawsze najlepszy kolor w ogóle. Oni mega rozwalają tutaj grę. Ej, serio, jakieś tak mega mało się rzeczy ten. Mamy tych.
Bo ta mapka taka jest, że się bardzo wolno robią, ale wszyscy tak mają.
No nie? Jak nie wiem, o co chodzi. No ale kurde, bez sensu.
Wszyscy tak mają. No wszyscy tak mają.
Mnie to wkurza strasznie, że tak kurde jest, bo ja sobie nie mogę nic kupić.
Ej, bo ja chcę iść na diamenty, ale ten... A, nikogo tam nie ma chyba jednak.
Dobra, czekaj, ale dobra, to stój, ja pójdę. Dobra, no to idź, no. I szybko, bo różowy idzie. Wiesz, zbieraj i uciekaj, zbieraj i uciekaj, zbieraj i uciekaj, dobra?
Dobra.
Ja tutaj ci pomogę jeszcze tak zrobię.
Kurde, nie ma ich.
Jak to nie ma? Nie ma diamentów?
Za 4 sekundy będą.
Dobra, nie, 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 dobra, czekaj, zbieraj i... Nie, nie uciekaj, nie rób tego, nie rób tego, nie rób tego.
Ale on ma TNT!
Umrzesz! No umrzesz, kurde, mówię ci, że umrzesz!
No trudno!
No i mówię ci, że...
Ale trudno!
Ech.
Było umrzeć, ale za ojczyznę!
Dobra, okej, dobra, szybko, pomocy! Gucio, bo oni teraz idą, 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 idą i będą się budować mocno. Dobra, dawaj, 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 okej, my tego...
Do tego, chyba tego on ma TNT!
Dobra, jest, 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 wiem, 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 wiem. Drugi jest, drugi jest, pamiętaj, że jest drugi, pamiętaj, że jest drugi. Wywaliło w ogóle.
Gdzie on jest?
Szybko, obuduj. Dobra, nie, jest obudowane, tak?
Nie.
Jasny gwint, dobra, szybko widzowie, ja daję sobie zbrójkę, dobra, to tak, to tak.
Dawaj szybko, kup drewno. Drewno, szybko, kup drewno.
Mamy przypał, mamy przypał, bo tutaj trzeba coś obudować mocniej.
Szybko, kupiłaś to!
Tak, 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 no takie coś kupiłam, wełnę, no nie mam nic innego, słuchaj, nie, to jest zawsze coś. Idą znowu tego różowe typy, najgorzej na świecie, mamy przerąbane, przerąbane, przerąbane.
On tu idzie!
No stój, no to się cofaj, po co ty się cały czas pakujesz? Przecież, ej, odwróć się, odwróć się, odwróć się, przecież oni bijecie zaraz.
On cały czas w ogóle tak się dziwnie ten... Ej, on ma jakiegoś antyknoka, mam wrażenie, nie wiem. O nie, ale mam No ja też umieram, nie?
Umarłem, Boże.
Mamy przerąbane. Kurde mol! Kurde mol! Ale dobra, widziałem, że się zrespiłeś. Boże, jaki, słuchajcie, to jest trudne. Masakra, dobra, odrodziliśmy się. Jeszcze tam jest ten...
Ej!
Goń go, goń go, goń go, goń go, goń go! Nie ma tak, kurde, łatwo. On ma 7 HP. Myślisz, że mi, kurde, ucieknie?
No, nie mamy z tego, wiesz?
Co?
Z kilofa, a on nie miał kilofa, pajac.
Dobra, czekaj, bo idzie kolejny. Ej, dobra, bo on jeden tam teraz poszedł. Weź tam, idź ty, idź im, zepsuj łóżko, stary. Dawaj, idź tam, idź tam, idź tam. Dobra, idź, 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 masz wolne, masz wolne, masz wolne. A nie, dobra, oni nie mają łóżka.
Ej, oni nie mają łóżka.
<laughs> Okej, no faktycznie, teraz to zauważyłam. Ej, dobra, chodź, to w takim razie weź się cofaj, bo ten różowy idzie. Weź sobie tam itemki od nich po prostu i tyle. Ja wzięłam, widzowie, jednego diamenta, no zawsze ten jeden diament to coś.
Idzie! Biały do ciebie.
Dobra, ale weź... Okej, kto idzie do mnie?
Biały.
Jak biały, no ty jesteś biały, nie?
A, okej.
Ja nie mogę, nie wytrzymam, widzowie. To jesteś ty, tak? Dobra, to jesteś ty. Ja słuchajcie, szybko zabieram to, zabieram to i robię szybko kulę ognia.
Tak.
Dobra, widzowie, bo weź tam pilnuj. Dobra, jak tam jest?
On jest w swojej bazie.
Jak tam jest?
Idę po diamenty.
W swojej bazie, tak? Dobra, no to w takim razie niech se tam jest. Kurde, no właśnie, idź po te diamenty, bo one nam się przydadzą bardzo. Te diamenty to jest, kurde, rzecz, której nie mamy, a nam bardzo by się przydała. Żeby teraz sobie na mieczyk zrobić, bo tam masz diamenta? Jest, dobra, weź te 4 diamenty i daj na mieczyk, dobra? Szybko dawaj na mieczyk to.
Ale dobra.
Weź i dawaj, ulepsz nam mieczyk. Zarąbiście, zarąbiście, dobra, on tam, kurde, on do nas idzie, nie idzie ten różowy. Ja myślałam, że on nas będzie chciał zniszczyć. Ale tutaj on nie jest zbyt nami zainteresowany.
On się boi.
No jest, boi się.
Chodźmy razem.
No boi się, boi się, ale ja powiem ci, że chyba nie chcę, nie? Opuszczać bazy. Dobra, czekajcie, bo tam idą typki.
Tam jest granatowy.
Dobra, tam. Okej, ja tutaj, okej, chciałam go jakoś tak mu dowalić, ale trochę mi nie wyszło tak w zasadzie.
Granatowy do nas idzie chyba.
Wiem, ale nie idźmy tam, wiesz. O kurde, odwrót, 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 odwrót. Szybko.
Ej!
O kurde, sorry, ja ci chciałam, kurde, pomóc, a ci totalnie na odwrót zrobiłam. Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Uważaj, Gucio, no uciekaj, ale po co ty tam jesteś? No przecież od razu wiadomo, że cię ten, nigdy się nie bij na mostach, to jest, kurde, zasada. O nie, oni idą w dwójkę.
Ale ja jestem mocnym zawodnikiem.
Dobra, okej, okej. No mega. O kurde mol, o kurde mol, o kurde mol, o kurde mol, ale jadka, ale jadka, ale jadka, ale jadka, ale jadka, dobra, dedłam, widzowie, dedłam, Gucio, dawaj ich tam.
O kurczę, w felgi, w felgi. Nie, nie.
Nie, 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 ale żyj, żyj, dobra, jeden wywalony, jeden jest zabity, tu jest drugi, tu jest drugi. Serio. Tak łatwo mnie po prostu zrzucił.
Ojejku.
Ej, mamy drugie miejsce, koniec gry, rozumiesz to?
What?
Dobra, widzowie, drugie miejsce. Ja myślę, że z tym akcentem możemy kończyć odcinek, bo drugie miejsce jest naprawdę bardzo wysoko. Nie zniszczyliśmy ani jednego łóżka. Ale wiele osób zostało zabitych, także to się liczy. Widzimy się w kolejnym odcinku w środę o 14:00 na kanale. Pa, pa, widzowie!
Pa!